Do realizacji filmu potrzeba zespolenia wielu różnych elementów. To powiązana ze sobą struktura. Gdzieś na tej drodze jest miejsce, w którym ja się odnalazłam. Fascynuje mnie w tym możliwość kreowania świata na nowo, dołożenie swojej cegiełki do historii, którą ktoś wcześniej wymyślił i zrealizował. Kreatywna współpraca, dzięki której jesteśmy w stanie wypracować nowe znaczenia. Jeśli chce się spróbować swoich sił w montażu, trzeba mieć dostęp do komputera. Lecz jeśli chodzi o programy, można skorzystać z darmowych softów, które w zupełności wystarczą na początku drogi montażowej.
Cześć, nazywam się Janek Dziedziczak, jestem na drugim roku realizacji obrazu filmowego w Warszawskiej Szkole Filmowej. Chciałbym zaprosić Was do współtworzenia grupy filmowej w Miejskim Domu Kultury w Kole. Zadano mi pytanie, co jest potrzebne do realizacji filmu. Moim zdaniem jest potrzebna wrażliwość i ludzie, bo to gra zespołowa. A dlaczego wybrałem film? Dlatego, że mieszają się w nim wszystkie ze sztuk. Począwszy od teatru, po muzykę. Obraz przede wszystkim jest moją domeną, jestem operatorem. Zapraszam Was serdecznie. Pozdrawiam z planu. Do zobaczenia.
Dlaczego wybrałam sztukę filmową? Dlatego, że moim marzeniem od zawsze było to, aby połączyć pracę z pasją. A że od najmłodszych lat pasjonowałam się obrazem, pomyślałam, że spróbowanie swoich sił na łódzkiej filmówce będzie dobrym krokiem ku temu, by rozwijać się w tym kierunku i by w przyszłości tworzyć filmy.
Kiedy przychodzisz na świat, po raz pierwszy dostrzegasz otaczające, wszechobecne światło. W tym samym momencie po raz pierwszy, choć w sposób jeszcze nieuświadomiony, zaczynasz odczuwać wibrację talentu. To jest dar, który dostajesz od życia i który w przyszłości pozwoli ci rozbudzać emocje, rozgrzeszać, potępiać, dawać rozrywkę, skłaniać do refleksji.
Kiedy któregoś dnia uświadomisz sobie, że taką masz właśnie moc, stajesz się artystą. I to już wszystko, co potrzeba do tego, aby robić filmy. Kamera, mikrofon, statyw, lampa to tylko narzędzia. Inspiracje są w każdym z nas i trzeba je tylko w sobie odnaleźć. Film jest dla mnie wyciszeniem, próbą oderwania się od problemów codzienności, schronieniem, możliwością przebywania w trochę innej rzeczywistości, byciem w kontrze do współczesnego świata. Świata, który pędzi coraz szybciej i w którym powoli zatraca się poczucie wewnętrznego spokoju i harmonii. Warto robić filmy lub chociaż je oglądać, bo jest to jeden z największych darów naszej cywilizacji, który od ponad stu lat daje nam nadzieję, radość i szerokie spektrum prawdziwych emocji.